Arek miał niezły start. Jestem jedenasty.
Cieszę się. Ja utrzymałem pozycję.
Dziewiąty, dziewiąty, dziewiąty. Aby za mną usłyszałem, jak ktoś przyjebał. Aby <laughs> słyszałem, jak za mną ktoś poleciał i przypierdolił. Ale tyle słyszałem, nic więcej.
Masz uszkodzenia?
Nie. A co?
No bo tam był Zyzio, no.
Nie, nie było.
To ja miałem chyba jakieś przewidzenia.
Chyba. Dobra, ja za Dickensem.
Cholera.
A ty masz uszkodzenia?
Nie.
To dobrze.
Drugie ostrzeżenie. Mam nadzieję, że kolejnej kary nie dostanę.
Zmiana gospodarza.
O nie! No nie. A, no i ty lecisz.
Hardach dziewiąty, nie?
U mnie ty jesteś dziewiąty. O, dobra, Macklin spin.
A. No, prawie mnie zabił debil. Bo...
Dobra. O cholera. Co tu się podziało?
O cholera! Ja to nagrałem. Mam to nagrane.